Pierwszy tydzień września za nami. Lekka szkolna rozgrzewka, wdrażanie się w różnorodne obowiązki to nie lada wyzwanie po tak długim odpoczynku. Jak sobie z tym radzicie? Podzielcie się w komentarzach, a ja zapraszam Was na nasz pierwszy wrześniowy stosek nowości. Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książkami. Troszeczkę książek dla dorosłych, troszeczkę książek dla dzieci i jeszcze coś bardzo dla mnie i dla mojej córki ważnego. Dwa nowe tomy poezji. Zdzisław Lipiński Kropla i Andrzej Wojciechowski Zdychota, wiersze wybrane. Dlaczego te tomy są ważne? Ponieważ autorką reprodukcji znajdujących się na okładkach jest moja córka. Są fantastyczne. Bardzo mi się podobają te okładki i jestem zachwycona, że córka może mieć reprodukcję obrazów właśnie na okładkach książek. A teraz przejdźmy do stosu tego dla dorosłych może najpierw. I wchodzimy w tematy wojenne, powojenne, czyli Pomrok Daniela Rosołka. Jest to książka taka dość nietypowa, ponieważ cała historia opowiedziana jest przez ducha bohatera Olgierda Thiela, który na wiosnę 1947 roku zmarł. Akcja zaczyna się tak w sierpniu 1946, czyli widzimy, że tej akcji jest niewiele. Zobaczymy wycinek czasu. Do tego dowiemy się, że to jest akcja naszpikowana różnorodnymi błędami. Z tego powodu dusza znajdująca się między światami, między światem zmarłych a żywych, odpokutowuje swoje czyny. Więc wiemy, że dokonał czegoś złego. I z tą świadomością wchodzimy do świata właśnie Olgierda, który wraca po wojnie z obozu alianckiego, ponieważ był zapisany na listę Niemców jako Volksdeutsch, ponieważ ojciec chciał uchronić rodzinę przed różnorodnymi represjami związanymi z II wojną światową.
No, ale historię piszą zwycięzcy i później się okazuje, że w czasie wojny może nie dość był Niemcem, ale po wojnie znowu jest nie dość Polakiem i raczej jest postrzegany jako Niemiec. I z tego powodu czeka go całe mnóstwo rozczarowań, obserwuje przemoc społeczną w różnorodnych grupach przed jakimiś większymi represjami z powodu niemieckości chroni go to, że jest świetnym mechanikiem, dzięki temu, że właśnie był na wojnie i miał okazję nauczyć się swojego fachu. To sprawia, że może być zaciągnięty do pracy w milicji. Tak, milicji, bo wówczas była już milicja. I mamy przy okazji całe mnóstwo takiego ciekawego spojrzenia na sytuację polityczną w tym właśnie 1946 roku, na kształtowanie się komunizmu, na małostkowość lokalnych władz. Jest tu całe mnóstwo różnorodnych błędów, nagonek i tak dalej. Bohater jest w pewien sposób osaczony, bo cokolwiek, jakiekolwiek podejmie decyzję, zawsze dokona złej decyzji, złego wyboru. Zawsze się to skończy dla niego źle. Nie ma tu dobrej drogi, jest tylko wybieranie pomiędzy różnorodnymi stopniami zła. Udawanie, że pewnych rzeczy się nie widzi, niewychylanie. Taki to zło tutaj oblepia bohatera z każdej strony. Bardzo ciekawa książka, świetnie napisana, polecam Wam. Do takiego światka małego, bo to było na prowincji, do małego światka, ale w czasach współczesnych zabiera nas z kolei Agnieszka Fortuna w książce Wilcze Ziele. Tu z kolei mamy jakąś tajemniczą śmierć wikarego i bohaterka, detektywka zostaje poproszona przez policję o rozwikłanie tej nietypowej sytuacji, tej nietypowej sprawy. Zwyczajne narzędzia tutaj zawodzą. Zagadka jest nierozwiązana, dlatego do akcji wkracza Milena Karska i prosi swojego znajomego, homoseksualistę, będącego pracownikiem naukowym i jednocześnie humanistą, prosi o wsparcie w prowadzeniu śledztwa. Tak naprawdę jest kierowcą, ale też wprawnym okiem patrzy na różnorodne aspekty wydarzeń. Razem z bohaterami trafiamy do Staszyna, a tam na plebanię i mamy okazję poznać księdza i nietypową gospodynię, nietypową, a może taką bardziej właśnie typową, bo taką Typową wiejską babę, która ma tam odpowiedni wiek, potrafi dobrze upiec, dobrze ugotować i to jadło musi być zdrowe. Ma też całe mnóstwo powiedzonek, jak to w przypadku osób starszych. No ale ta sylwetka jest taka troszeczkę przerysowana, bardziej przypomina te kobiety 60, 70 i 80-letnie z lat 90. niż współczesne. Sama akcja toczy się właśnie wokół tajemniczej śmierci wikarego. Później pojawiają się kolejne śmierci, kolejne zagadki i tajemnice związane z różnymi dążeniami hierarchów kościelnych. Zagadkowe jest tu też to, że biskup za bardzo nie interesuje się śmiercią wikarego. Do tego wikary posiadał tajemniczą skrytkę w miejscowości obok i spotykał się z kolegą. Poza tym obraz wikarego, jaki posiada proboszcz, jest zupełnie inny niż ten, o którym opowiadają sami parafianie zaglądający do karczmy czy raczej baru. Opowieść pełna różnorodnych zagadek, trzymająca od pierwszych stron w napięciu, takiej niepewności. Mamy cały czas wrażenie, że czytamy jakiś horror, grozę, a wszystkie wydarzenia okazują się prawdziwe i bardzo prosto wytłumaczalne. Polecam Wam tę książkę, bo jest naprawdę świetnie napisana. W tej książce, w Wilczym Ziele, pojawia się oczywiście trucizna. I tutaj także mamy motyw trucizny. Poison Study Marii Snyder to opowieść o bohaterce, która zostaje skazana na śmierć z powodu swojego występku. Jej przewinienie to zabicie syna swojego pryncypała. Dlaczego? Będziemy się dowiadywać tego stopniowo. Możemy się domyślać na początku, że musiało ją z jego ręki spotkać dużo złego. Później dopiero dowiemy się, jak wiele złego spotkało i jak bardzo była zdesperowana, że sięgnęła po tak radykalne środki, czyli była w stanie go zabić i nie dlatego, żeby uchronić swoje własne życie, ponieważ doskonale zdawała sobie sprawę z tego, że czeka ją kara śmierci. Chciała uchronić po prostu też inne dziewczyny przed podobnym losem.
Czy jej się tu uda? Musicie się przekonać sami, sięgając po tę książkę. Tutaj mamy fantastyczną historię o trucicielstwie, o tym, na czym polega praca testerów żywności. I to nie takich testerów, którzy próbują, smakują i stwierdzają, no ta potrawa jest smaczna. Nie. Tu chodzi o takiego testera, który będzie wykrywał, bardzo dobrze będzie wykrywał różnorodne trutki i trucizny i uchroni dzięki temu kapitana przed zatruciem. Ogólnie książka jest o dyktaturze, ale też o tym, jakie skutki miała monarchia, która była absolutna i dlaczego ludzie byli na tyle zdesperowani, że woleli dyktaturę. Świetna opowieść o różnorodnych manipulacjach, tajemnicach. Zobaczymy tutaj, że trucizną czasami niekoniecznie musi być właśnie ten specyfik oddziałujący na ciało, uśmiercający, ale może być specyfik uzależniający i wywołujący złudzenia i pozwalający wpływać na określoną jednostkę. O wpływie na określoną jednostkę i manipulacji jest książka Dziewczyna bez dłoni Malwiny Chojnackiej. Mamy tutaj świetnie napisany thriller z morderstwami w tle. Akcja dzieje się na prowincji, w bardzo obskurnym pensjonacie. Tam zajeżdża znany, poczytny pisarz, zarabiający bardzo wiele pieniędzy i zastanawia nas, dlaczego właśnie tam do tego brzydkiego, obskurnego, pachnącego komunizmem pensjonatu zawędrował, chociaż miał do wyboru inne miejsca ciekawsze. Otoczenie bagien, brzydkiego lasu, błotnistych ścieżek nie sprzyja wędrówkom. O, zresztą tutaj wędrować nie przyjechał tylko po to, żeby napisać kolejny świetny, trzymający w napięciu i kontrowersyjny kryminał. Ponieważ jest kiepskim pisarzem, jako osobą, która wymyśla i potrafi stworzyć sceny różnorodne kryminalne, to angażuje swojego asystenta, zdesperowanego humanistę, który musi spłacać długi brata, do tego, żeby odgrywał różnorodne sceny. Uwikłany w pomysły pisarza, ma za zadanie zgwałcenie jego partnerki. Co z tego wyniknie? Czy mężczyzna da się kupić, przekupić, czy pieniądze będą ważniejsze niż decyzyjność kobiety. Z jakimi dylematami będzie musiał się mierzyć. Do tego pojawia się tutaj śledztwo wokół tajemniczego morderstwa dziewczyny. Okazuje się, że każda grupa prowadzi swoje własne, osobne śledztwo, zarówno asystent pisarza, jak i jego partnerka oraz sam pisarz prowadzą każdy z osobna w pewien sposób śledztwo, a do tego w pensjonacie pojawia się brat ofiary. Na jaw wychodzą różnorodne tajemnice sprzed lat. O tajemnicach sprzed lat jest też książka Nie zaznasz spokoju Małgorzaty Łatki. Tutaj mamy do czynienia z brutalną zbrodnią sprzed lat, która odbija się echem na późniejszym życiu trzech bohaterek, trzech sióstr. Dwie siostry przed laty zostały zaatakowane. Jedna żyje, jedna z nich żyje, tych zaatakowanych, a druga zmarła. No i to wydarzenie odbiło się bardzo mocno na psychice sióstr, ale nie tylko to wydarzenie. To wydarzenie odbiło się też na psychice rodziców. Ojciec będący wojskowym rezygnuje z pracy po to, żeby wprowadzić odpowiednie szkolenie córkom, aby w przyszłości nigdy już więcej nie były zagrożone. Takie wojskowe szkolenie przekłada się na to, w jaki sposób i jakie zajęcia później wykonują siostry, jak potrafią sobie radzić w trudnych sytuacjach i jakich wyborów dokonują. Do tego widzimy, że takie wojskowe szkolenie, rywalizacja ciągła prowadzi do zerwania więzi między siostrami. Po latach jednak spotykają się w rodzinnym domu. Muszą przepracować traumy, muszą się pogodzić w pewien sposób, a jednocześnie stawić czoło niebezpieczeństwu, ponieważ jedna z nich jest prokuratorką prowadzącą bardzo ważną sprawę związaną z skorumpowanym policjantem, gotowym ukarać wszystkich, którzy postanowili wymierzyć mu sprawiedliwość. Ona jest jedną z osób znajdujących się na jego liście. Czy siostrom uda się uratować ją? W jaki sposób sobie będą radziły w tej trudnej sytuacji? Musicie się przekonać sami. Z prześladowcą, pewnego rodzaju zagrożeniem mamy też do czynienia w książce Susan Peacock.
Miasto demonów. Jest to opowieść o świecie modelingu. Piękna modelka dostaje co jakiś czas niepokojące wiadomości. I okazuje się, że stalker jest w pewien sposób obserwatorem. On chce mieć ją na wyłączność. Jest to powieść erotyczna bardziej niż jakikolwiek thriller czy powieść detektywistyczna. Jest to zdecydowanie powieść erotyczna. Całe mnóstwo tutaj różnorodnych scen i na tle tej właśnie erotyki rozgrywa się akcja związana z przemocą w mediach społecznościowych, prześladowaniem, stalkingiem i tak dalej. Ciekawa forma, dużo takich bardzo aktualnych tematów. Myślę, że warto sięgnąć, jeśli szukacie powieści erotycznych. Polecam. Sięgając po tematy erotyczne, można też sięgnąć po Anibot Sierry Greer. Tutaj mamy z dość nietypową literaturą erotyczną, ponieważ jest to opowieść o Ani, która jest botem, czyli robotem pracującym dla swojego pana i władcy. Jest kobietą idealną, która ma służyć. No ale okazuje się, że nawet ta idealna kobieta nie jest wystarczająco idealna i nie może uchronić się przed różnorodnymi fochami swojego partnera, a raczej właściciela. Widzimy tutaj, w jaki sposób ten bot cierpi, w jaki sposób przeżywa różnorodne niezadowolenia swojego pana. Dostrzegamy też paradoksy związane z jego zaangażowaniem w karanie jej. Jak bardzo wiele kompleksów mężczyzny wychodzi w relacji właśnie z robotem. Okazuje się, że idealna kobieta, nawet idealna kobieta nie jest w stanie zaspokoić toksycznego mężczyznę, co wyniknie z takiej relacji, musicie się przekonać, sięgając po tę książkę. Jest to ciekawe spojrzenie na tak naprawdę rolę, traktowanie kobiet w społeczeństwie. Widzimy tutaj bohaterów, którzy w różnorodny sposób się angażują. I nawet jeśli ta bohaterka, będąca robotem, angażuje się całkowicie, stuprocentowo i nie jest w stanie odejść od swojego właściciela, to on i tak ją na różnorodne sposoby karze za różnorodne rzeczy. Kary mają bardzo różny wymiar, od zwyczajnych fochów po zamykanie na kilka tygodni w szafie. Ciekawa rzecz, ciekawe spojrzenie na problem związany z tym, że kobiety można zastąpić robotami.
O zastępowaniu, o różnorodnych karach jest też powieść Poli Gałdy Skwir. Mamy tutaj z jednej strony brutalne morderstwo sprzed lat. Ginie kilkunastoletnia dziewczynka i po latach okazuje się, że ginie też jej kuzynka. Śledczy jest poproszony przez znajomego o wyjaśnienie tej sytuacji. Znajomym jest ksiądz, który w pewien sposób jest uwikłany w tę historię sprzed lat, który się czuje w pewien sposób winny temu, że być może niewłaściwa osoba została skazana. Poznajemy tutaj dwie historie. Zarówno historię tę sprzed lat, która dzieje się w latach 90., obserwujemy zachowanie bohaterów, jakże i też te współczesne wydarzenia. Powoli, systematycznie różnorodne rzeczy są tu wyjaśniane i w końcu po latach zostaje znaleziony prawdziwy morderca. Kim on jest? Zapewniam Was, że zakończenie Was zaskoczy. Polecam. A teraz stosik dla dzieci, a jest tutaj też całkiem sporo takich książek z zagadkami. No ale zacznijmy od książki popularno-naukowej, a raczej komiksu Zwariowana pogoda, burze, meteorologia, klimat. I ta publikacja jest stworzona w takiej konwencji komiksowej. Mamy tutaj piękną opowieść o tworzeniu programu telewizyjnego, tego, w jaki sposób działa pogoda. Prowadzący prezenter pogody, meteorolog tłumaczy dwóm dziennikarzom, na czym polegają różnorodne zjawiska i jakie katastrofy nie są zjawiskami meteorologicznymi. Ciekawie prezentowany jest ruch obrotowy Ziemi i różne inne rzeczy. Fantastyczna, świetnie. W ogóle to jest seria, która przybliża różnorodne tematy, bo mieliśmy i psy, i koty, i drony, i roboty, dinozaury i wiele innych rzeczy. Także zajrzyjcie sobie po tę serię Naukomiks naszej księgarni. Teraz troszeczkę lżejsze lektury, czyli powieści, małe takie historyjki, powieści detektywistyczne wydane przez wydawnictwo MD. Jest to tak już pięknie rozrastająca się seria. W każdym tomie znajdziemy jakąś zagadkę. Trzy z tych tomów nawiązują do znanych powieści O Sherlocku Holmesie mamy Ducha z bagien, sprawę błękitnego karbunkułu oraz tajemnica czarnego ogiera. Na pewno pojawią się kolejne. Tamte pięknie wprowadzają nas w ten klimat XIX-wieczny, a tutaj z kolei w tych nowszych książeczkach mamy czasy bardziej współczesne, czyli pojawiają się telefony i różnorodne rzeczy związane z współczesnością i możliwością wykorzystania technologii. Mały Sherlock, Piekielny Alarm to opowieść o dziwnych zjawiskach związanych z pojawiającym się ciągle alarmem dzwonka, alarmami pożarowymi, dzwonkiem i tak dalej. Mali detektywi prowadzą śledztwo, dlaczego dochodzi do tego zamieszania, dlaczego straż pożarna przyjechała i tak dalej. Śledztwo będzie ich prowadziło w różne obszary szkoły. Jakie będzie rozwiązanie zagadki, musicie się przekonać sami, sięgając po tę książkę. Urodzinowy skarb to kolejne podążanie za różnorodnymi zagadkami, a przy okazji odkrycie dziwnej, zagadkowej sprawy, bo nasi bohaterzy trafią na jeszcze jedną zagadkę. Zniknięcie złotej rybki toczy się wokół akcji związanej z pojawianiem się i znikaniem rybki w akwarium szkolnym, ale też dowiedzą się dzieci, dlaczego nocą w szkole pojawiało się światło i skąd wzięły się dziwne zjawiska i dziwne zniknięcie pani od przyrody. Poszukiwacze zaginionych ziemniaków to historia związana z tajemnicami, które kryje w sobie mieszkanie na ostatnim piętrze w kamienicy, w której mieszka mały detektyw. Misja T-Rex to misja związana z poszukiwaniem kości dinozaurów. Okaże się, że nasi detektywi są fantastycznymi archeologami, a może paleontologami. Tajemnica kościotrupa to kolejne spotkanie z naukowymi zagadkami. Tym razem mali detektywi muszą wyjaśnić, dlaczego i w jaki sposób w pewnym budynku, zamczysku czy wieży pojawia się szkielet. Ciekawe, jakie będzie rozwiązanie. Jeszcze jedna, Duch w wesołym miasteczku. Bohaterzy dowiedzą się, Dlaczego i co dzieje się, co wywołuje różnorodne, dziwne zjawiska. Tajemnica skrzyni skarbów także podsuwa kolejną zagadkę. Tym razem będzie spotkanie z tajemnicami sprzed lat oraz zakopywanie własnej skrzyni skarbów. Wszystkie te tomy cechuje to, że mają one bardzo krótkie rozdziały. Do tego na początku każdej lektury poznamy bohaterów, także nie musimy ich znać za każdym razem. Zostają przedstawieni. Poza tym w każdym rozdziale pojawiają się zadania. Pytania są oparte o treści każdego z rozdziałów i dzieci muszą logicznie wywnioskować, co mogło przyczynić się do określonej rzeczy, jak te określone zjawiska wyjaśnić i muszą rozwiązywać różnorodne łamigłówki i tak dalej. Czyli piękne, aktywne czytanie, pięknie wplatane zadania, łamigłówki w treść. Na początku kolejnego rozdziału oczywiście te rozwiązania są wyjaśniane, więc dzieci mają okazję sprawdzić, czy na pewno dobrze obmyśliły rozwiązania. No i na koniec Justyna Bednarek, Banda Czarnej Froty oraz Zielone Piórko Zbigniewa, Skarpetki kontratakują. Banda Czarnej Froty to opowieść o, można byłoby powiedzieć, rozczarowaniu, żalach, o tym, że czasami mamy do kogoś pretensje, że nam się w życiu nie udało, a tak naprawdę jedynymi osobami, jedynymi postaciami, do których możemy mieć żal, że nam się coś nie udało, jesteśmy my sami. I to, że komuś się udało, to jest właśnie tylko i wyłącznie jego zasługa. Tylko współpraca może pomóc nam w uchronieniu się przed różnorodnymi zagrożeniami, może pomóc w naprawie naszego życia. Ciekawie pokazany motyw współpracy, wsparcia, miłości do przyjaciół, rodzeństwa i tak dalej. Autorka pokazuje, że zazdrość niszczy, a miłość buduje. Zielone piórko Zbigniewa to z kolei opowieść o papudze, która jest bardzo taka nietypowa, złośliwa, żarłoczna. A wszystko zaczęło się od tego, że po wielu, wielu latach pracy ciężkiej i wielu odmawiania sobie różnych rzeczy, Tata dostaje awans i córka w końcu może mieć rowerek, a mama może spełnić swoje życzenie, swoje marzenie. No a tym marzeniem jest posiadanie papugi. No okazuje się, że nie mają wystarczającej ilości pieniędzy na tę papugę, ale mają pieniądze na określoną papugę zieloną, czyli na zielonego Zbigniewa, który jest nie tylko żarłoczny, ale też złośliwy. Niestety papuga ginie, zostawiając w bliskich żal. No może nie do końca wszystkich bliskich, bo tata czuje ulgę, że złośliwa papuga, która mu codziennie dokuczała, w końcu znika. Pinkerton, czyli skarpeta małej B, rusza na poszukiwania, wyjaśnieniu zagadki, ponieważ głównym podejrzanym różnorodnych wydarzeń toczących się wokół zaginięcia jest tata małej B. Co z tego wyniknie? Musicie się przekonać sami. Mamy tutaj całe mnóstwo różnorodnych przygód. Zresztą książki Justyny Bednarek z serii opowieści o skarpetkach bogate są w wiele różnorodnych przygód. Polecam i do zobaczenia.